To wideo powstało dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Bardzo Wam za to dziękuję.
Wysoki Sądzie, 19-letni student z Somalii poprosił mnie o wezwanie Straży Granicznej, aby złożyć wniosek o ochronę międzynarodową w Polsce. Nie miał innego powodu, bo jaki mógł mieć, aby dobrowolnie oddawać się w ich ręce. Wiedział, że kontakt z SG bez deklaracji ubiegania się o ochronę i asysty pełnomocnika oznacza pushback. Dlatego wystawił dla mnie pełnomocnictwo. Bał się powrotu na Białoruś bardziej niż więzienia w Polsce. Ze łzami w oczach, z błagalnie złożonymi rękoma, łamanym angielskim powtarzał słowa No Belarus, please asylum Poland. Robił to również w obecności funkcjonariuszy, którzy przyjechali. Mówił, że chce zostać w Polsce i pracować, a kiedy nauczy się polskiego, kontynuować studia ekonomiczne. Somalia jest jednym z krajów najbardziej dotkniętych kryzysem humanitarnym na świecie. Według Biura ONZ do spraw koordynacji pomocy humanitarnej OCHA w 2024 roku ponad 6,9 miliona osób potrzebowało natychmiastowej pomocy humanitarnej, a 4,3 miliona zmagało się z poważnym brakiem bezpieczeństwa żywnościowego. ONZ określa sytuację w Somalii jako wielowymiarowy kryzys humanitarny, w którym kluczowe znaczenie mają konflikty zbrojne i skutki zmian klimatu prowadzące do chronicznego braku dostępu do podstawowych usług. Moje pełnomocnictwo udzielone przez miało szeroki zakres. Uprawniało mnie m.in. do informacji o miejscu przebywania mocodawcy, o statusie sprawy, wglądu w dokumenty, widzenia z mocodawcą bez względu na to, czy wniosek o ochronę został złożony, czy nie. Odmówiono mi wszystkiego. Po siłowym wyrzuceniu mnie z placówki najpierw napisałem skargę do Rzecznika Praw Obywatelskich, a potem wielokrotnie pisałem do komendanta SG w Michałowie z pytaniem o los mojego mocodawcy. Dopiero po kilku próbach w końcu dostałem odpowiedź, że rzekomo nie wskazał pełnomocnika, w związku z czym komendant odmawia mi wszelkich informacji.
Moje pełnomocnictwo przyjęte przez SG jest w aktach sprawy, a świadkowie funkcjonariusze potwierdzili, że byli w jego posiadaniu. Potwierdzenie tego, co stało się z moim mocodawcą, dostałem dopiero miesiąc po incydencie w Michałowie. Z korespondencji RPO z komendantem SG w Michałowie dowiedziałem się, która była załączona do odpowiedzi na moją skargę. Potwierdziła ona moje obawy, że stało się to, czego mój mocodawca i ja baliśmy się najbardziej. Został on cofnięty na Białoruś, że dokonano na nim nielegalnego pushbacku. Takie miesięczne opóźnienie w poinformowaniu mnie o sytuacji mojego mocodawcy znacznie ograniczyło formalne możliwości działania na jego rzecz. Czy był to przypadek? Gdyby SG przestrzegała zawsze procedur i prawa, rola mocodawcy, rola pełnomocnika, przepraszam, takiego jak ja, byłaby zbędna. Niestety prawa osób cudzoziemskich są przez nią bardzo często łamane. Próba złożenia wniosku o azyl bez obecności pełnomocnika kończy się zazwyczaj pushbackiem. Podczas czynności w placówkach bez obecności pełnomocników często nie zapewnia się obecności tłumacza, a dokumenty przedstawiane do podpisu są w języku niezrozumiałym dla cudzoziemców. Są liczne, udokumentowane zeznaniami pokrzywdzonych przypadki zmuszania do podpisania dokumentów niezrozumiałych lub wywołujących niekorzystne skutki dla osoby ubiegającej się o ochronę. W większości sytuacji kończą się one pushbackiem, poprzedzonym celowym uszkodzeniem telefonu, najczęściej poprzez wyłamanie gniazda ładowania. Warto tu zaznaczyć, że szansa na przeżycie w puszczy bez telefonu dramatycznie spada. Jakość tłumaczeń zapewnianych na potrzeby przesłuchania przy składaniu wniosku o ochronę, najczęściej przez połączenie telefoniczne złej jakości, pozostawia wiele do życzenia. W kilku przypadkach, których byłem świadkiem, prawie nic nie było słychać, a dodatkowo znajomość języka polskiego ze strony tłumacza pozostawiała wiele do życzenia, co prowadziło do nieporozumień i bardzo wydłużało czas przesłuchania. Część pytań w formularzu jest już źle sformułowana po polsku. Na przykład pytanie o doznaną przemoc seksualną w kraju pochodzenia, co powoduje konfuzję i być może odpowiedzi niezgodne ze stanem faktycznym. Dlatego potrzebna jest pomoc pełnomocnika, który w miarę możliwości dba o przestrzeganie procedur i elementarnych praw mocodawcy, w tym właściwe zrozumienie pytań i treści dokumentów.
Jeśli funkcjonariusz jest bardziej łaskawy, może pozwolić pełnomocnikowi na zgłoszenie uwag i prośby o powtórzenie lub przeformułowanie pytania. Najczęściej nie pozwalają się odzywać, a tylko siedzieć i patrzeć, co sprowadza rolę pełnomocnika do sprawdzania dokumentów podsuwanych mocodawcy do podpisania i ruchem głowy potwierdzania lub nie, czy można je bezpiecznie podpisać. W gruncie rzeczy to jest najważniejsze. Wszystko zależy od tego, na kogo się trafi i kto jest koordynatorem zmiany w placówce. Podkreślam z całą mocą. W Straży Granicznej pracują również osoby rzetelne, przestrzegające procedur i prawa. Kilkukrotnie jako pełnomocnik miałem z takimi do czynienia. Najwyraźniej nie miał szczęścia na takie trafić w Michałowie. Dostarczyłem wodę, jedzenie i suche ubranie spragnionemu, głodnemu i wychłodzonemu człowiekowi. Opatrzyłem mu poranione nogi. Pomogłem mu zrozumieć, jaka jest jego sytuacja prawna i jakie ma możliwości i jakie są ryzyka, aby podjął samodzielnie decyzję o swoim losie. Obiecałem, że zrobię co mogę w granicach prawa i realiów, aby pomóc mu przejść przez gąszcz procedur i spotkania z nie zawsze życzliwymi urzędnikami. Wreszcie zawiadomiłem Straż Graniczną. Na tym polega moja pomoc humanitarna. I udzielę jej każdej potrzebującej osobie, która o to poprosi, a ja będę w stanie jej pomóc. To jaki ma kolor skóry, jakiego jest wyznania, skąd i którędy przyszła i dokąd zmierza, nie ma znaczenia. Liczy się człowiek, potrzeba i bezinteresowna pomoc w imię ludzkiej solidarności. Nieraz spotykam się z pytaniem, dlaczego nie poszedł na legalne przejście graniczne? Bo nie zostałby wpuszczony, a wniosek o ochronę nie zostałby przyjęty. Takie próby wielokrotnie były podejmowane przez inne osoby, nawet w asyście prawników, pracowników humanitarnych i dziennikarzy. Bezskutecznie. Nawet jeśli popełnił wykroczenie w nieuregulowany sposób, przekraczając granice państwa, czy nie zasługiwał na pomoc humanitarną? Czy nie należała mu się ona w świetle prawa, obowiązujących konwencji i wartości, w zgodzie z którymi większość z nas została wychowana? Czy nie miał prawa do rzetelnego rozpatrzenia wniosku o ochronę międzynarodową w obecności zaufanej osoby, swojego pełnomocnika? Czy nie miał prawa, aby pełnomocnik był obecny przy czynnościach, w wyniku których rzekomo zmienił decyzję i zrezygnował z ubiegania się o ochronę?
Czy nie miał prawa, aby jego pełnomocnik upewnił się, że rozumie, co podpisuje, jakie skutki to wywoła i czy robi to z własnej woli? Czy nie miał wreszcie prawa, aby pełnomocnik został niezwłocznie poinformowany o zmianie jego miejsca pobytu oraz o statusie sprawy, aby podjąć w przepisowym czasie stosowne czynności w jego interesie? Otóż miał. Miał te prawa. A ja za to, że o te prawa się upomniałem i zaprotestowałem przeciw ich rażącemu łamaniu, znalazłem się dziś na ławie oskarżonych. Proszę o sprawiedliwy wyrok. Dziękuję.
Relacje z rozpraw i wywiad z oskarżonym znajdziesz na playliście Proces Bartka na kanale YouTube Czaban robi raban. To wideo mogłem przygotować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Jeżeli uważasz, że to, co robię, jest ważne, dołącz do tego grona. Możesz mnie również wesprzeć wirtualną kawą na portalach suppi.pl i Buy Coffee. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu. Dodaj komentarz, zasubskrybuj ten kanał, włącz powiadomienia.